Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Ja oczywiście jestem Kinetyk, dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnych y, typach na mecze piłkarskie. Jesteśmy najpierw y, na y, z grupach Ligi Mistrzów, żeby Wam szybciutko e, podsumować, co się wczoraj wydarzyło. O tym już wiecie, więc nie będę za długo się rozwodził. Mała niespodzianka, Lipsk wygrywa swoje ostatnie spotkanie z Manchesterem City, przez co inkasuje siedem punktów. Oczywiście spada niestety do Ligi Europy, mówię niestety, bo ja osobiście wiecie, że jestem fanem niemieckiej piłki, więc generalnie kibicuję, żeby jak najwięcej niemieckich drużyn w tych rozgrywkach pięło się jak najwyżej. No tutaj jeszcze Borussia oczywiście na trzecim miejscu, więc no to też było coś, o czym już wiedzieliśmy. Natomiast tak jeszcze szybciutko reasumując, cieszę się, że wczoraj nie stawiałem, bo Sheriff by mi zepsuł kupon. Myślałem, że Szachtar sobie u siebie z Sheriffem poradzi, tymczasem Sheriff w końcówce remisuje, no ale generalnie rzecz biorąc też nie ukrywajmy, najciekawsza z tego wszystkiego była grupa B, bo tylko tutaj nie mieliśmy tak naprawdę rozstrzygnięć. No i ostatecznie Atletico Madryt mimo tylko siedmiu punktów w grupie wychodzi, jak widzicie, jest na razie drużyną, która wyszła z najmniejszą liczbą punktów. Tutaj mogło się wszystko wydarzyć, wydarzyć. Milan, stety czy niestety, nie, dla mnie niestety, bo dosyć lubię ten klub, przegrywa z Liverpoolem, przez co no nie ma szans na to, żeby wyjść dalej. Porto również przegrywa z Atletico, także ostatecznie to zespół ze stolicy Hiszpanii znajduje się w kolejnej rundzie, a my rozmawiamy już teraz, moi drodzy, o kolejnych spotkaniach. No i zacznijmy od meczu specjalnego, który co ciekawe będzie dzisiaj na moim kuponie, ale nie widzę tutaj możliwości, żeby inne spotkanie było meczem specjalnym, a mianowicie meczu Bayernu Monachium z Barceloną. Nagelsmann zapowiada, że wychodzi najmocniejszym składem. Xavi zapowiada, że jeszcze będą walczyli, że liczą na zwycięstwo, także zobaczymy starcie tych dwóch trenerów. No i to jest nasz mecz specjalny, czyli jak zawsze do wygrania tutaj pięćdziesiąt złotych. Wystarczy, moi drodzy, że w komentarzach wytypujecie wynik tego spotkania, napiszecie minutę strzelenia pierwszej bramki, a także dopiszecie swój nick na SUPERBET. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik meczu oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszego gola, zgarnia na swoje konto doładowanie wartości pięćdziesięciu złotych. Także gorąco zachęcam. No i pamiętajcie, że jeżeli jeszcze konta na Superbecie nie macie, to możecie je założyć z kodem P B V I P, dzięki czemu zyskacie pierwszy freebet za trzydzieści cztery złote, podwojenie waszego pierwszego depozytu do pięćdziesięciu złotych i pierwszy tydzień bez ryzyka do pięciuset złotych. Także gorąco, gorąco zachęcam. Ale przejdźmy już do dzisiejszych typowań i, moi drodzy, zacznijmy od grupy E, na której ja dzisiaj się skupię i dwa bardzo proste typy, po prostu typy na gospodarzy. Benfica, moi drodzy, musi wygrać po prostu z Dynamem. Zawodnicy z Lizbony są zmotywowani, wiedzą, że awans do kolejnej rundy Ligi Mistrzów jest na wyciągnięcie ręki, więc nie widzę tutaj po prostu innej opcji jak spięcie się, jak zagranie na sto dwadzieścia procent i po prostu wygranie tego spotkania, szczególnie że grają przed własną publicznością. Natomiast mecz Bayernu Monachium z Barceloną, tutaj niektórzy mogliby mówić, e, Bawarczycy wyjdą w jakimś na pewno rezerwowym składzie. Oczywiście tam są pewne osłabienia, natomiast Bayern generalnie wychodzi w swoim mocnym zestawieniu. Nagelsmann mówi, że wystawi jedenastu najlepszych dostępnych piłkarzy. Nagelsmann wie, że chce to spotkanie wygrać i Bayern nie odpuści tego meczu, bo to nie jest spotkanie właśnie z jakimś Dynamem Kijów, tylko jest to spotkanie z Barceloną, także Bawarczycy na pewno będą chcieli pokazać swoją dominację w europejskiej piłce. No i myślę, że to też jest taka mała satysfakcja jednak zepchnąć taką potężną drużynę, jaką jest Barcelona. Może nie w tym sezonie, ale wiadomo, jako marka to jest na pewno potężna drużyna do Ligi Europy. Także myślę, że Bayern będzie chciał postawić tą kropkę nad i i dlatego stawiam na to, że Bawarczycy to spotkanie wygrają. No i teraz powiem Wam szczerze, zastanawiałem się, co jeszcze na ten kupon dorzucić, bo chwilowo kurs dwa dwadzieścia dwa. Na początku myślałem po prostu nad postawieniem na Manchester United, ale ostatecznie stwierdziłem, że postawię trochę wyższy kupon z racji, że jesteśmy jeszcze na tych pierwszych progach progresji, gdzie ja lubię troszeczkę bardziej przyryzykować. No i stwierdziłem, moi drodzy, że zagramy sobie tu kupon związany z Juventusem, który oczywiście ma już zapewniony awans do dalszej części. Natomiast ja się spodziewam, że Juventus to spotkanie wygra do zera. Natomiast nie będę stawiał na to, że Juve wygra do zera, bo tam kurs to jest jeden sześćdziesiąt pięć. Postawię po prostu B T N T S, czyli że both team not to score, e, także stawiamy, że ktoś nie strzeli w tym meczu gola. Ja się spodziewam, że będzie to Malmo, aczkolwiek tak szczerze nie chcę ryzykować jakiegoś wyniku, nie wiem, zero zero czy zero jeden. Wolę po prostu sobie postawić B T N T S niż zwycięstwo Juventusu do zera, nawet kosztem tych zero przecinek zero osiem e, na kursie, tak? Także generalnie rzecz biorąc i tak, moi drodzy, ogólny kurs wychodzi w okolicach trzy pięćdziesiąt. My sobie stawiamy na drugim progu pięćdziesiąt złotych do wyjęcia, sto pięćdziesiąt ponad, także stówka na czysto i miejmy nadzieję, że tak właśnie się stanie. Także w tym momencie kupon zostaje po, przez nas postawiony. Czekajcie, bo jest jakieś odświeżanie kursów, także dajcie mi sekundę. No i już jestem, teraz już sobie stawiamy normalnie ten kuponik, jest postawiony. Chodziło po prostu o to, że wylogowało mnie automatycznie, także jest to wszystko postawione, moi drodzy, i miejmy nadzieję, tak jak już mówiłem, że się zazieleni. A Wam serdecznie jak zawsze dziękuję za oglądanie odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz oczywiście o typowaniach naszych meczów specjalnych, a właściwie teraz meczu specjalnego w komentarzach. Widzimy się w przyszłym odcinku już jutro. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie!